Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kolka.pl. Dzisiaj przypominamy Wam chyba najładniejszy motorower w tej chwili na rynku, Barton FR50, odpowiednik Junaka 905. Występuje on w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy wersję czerwono-czarną, wersję niebiesko-czarną i tutaj limonkowo-czarną. Naszym zdaniem malowanie jest dużo fajniejsze niż w modelach Junak. Jako tako, chociaż Junak oczywiście też ma swoich zwolenników, na przykład kolor czarno-czerwony jest bardzo podobny. Specyfikacja techniczna. Silnik czterosuwowy, dwuzaworowy, chłodzony powietrzem, pojemność 49 cm3, moc 2 kW, czyli 2,72 konia mechanicznego. Układ paliwowy, wtrysk paliwa, rozruch elektryczny plus nożny, skrzynia biegów manualna, opona z przodu 17 90 na 90, z tyłu 17 110 na 80. Z przodu i z tyłu mamy hamulce tarczowe hydrauliczne, nie, przepraszam, z przodu, z tyłu mamy bębnowy mechaniczny. Napęd łańcuch, wymiary 2055 na 760 na 1155, maksymalna prędkość 45 km na godzinę, zbiornik paliwa 15 litrów, gwarancja 24 miesiące lub 6000 km. Dodam jeszcze, że z motorowerów oczywiście no mamy 906, która jest również bardzo ładnym motorowerem. Mamy Furiusa w dwusuwie, ale uważamy, że tutaj FR łącznie z Junakiem 905 w tej chwili są najładniejszymi motorowerami. Za chwilę będziemy mieli z Rometa nowy motorower, który już kiedyś był na rynku, Arofly. W 50 to będzie taki typowy ścigacz. Jak tylko dojedzie, będzie film z tym motorowerem. <clears throat> Przepraszam. To by było na tyle, jeśli chodzi o Barton FR50. Zapraszam na <clears throat> przepraszam, zapraszam na salon2kolka.pl. Zapraszam również na nasz profil na Facebooku i na Instagramie, a przede wszystkim prosimy o subskrypcję na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, Syreny nam przeszkadzają. Aby coraz większe grono osób mogło oglądać nasze filmy, prosimy o subskrypcję i bardzo dziękujemy. My ze swojej strony obiecujemy Wam, że na bieżąco będziemy pokazywali filmy z produktami, które Wam proponujemy. I pamiętajcie, salon2kółka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka i dzisiaj chcieliśmy przedstawić Wam motorowery, jakie posiadamy obecnie w sprzedaży. A więc po kolei. Motorowery mamy z różnych marek. Mamy motorowery z firmy Junak, Barton, Zipp i Romet i po kolei je omówimy. Romet Ogar 202, czyli popularny Ogar. Oczywiście wszystko są motorowery, więc nie będę w ogóle wymieniał pojemności. Kolejny to Junak RAF 50 w kolorze zielonym. Kolejny to Barton Sprint. I tutaj Barton Sprint Sport RS w kolorze czarno-czerwonym. Kolejny pojazd to WS50. W zeszłym roku został on przemianowany na Harta 50. To jest pojazd z firmy Romet. 50 z firmy i kolejny RAF 50 w kolorze czarno-bordowym. Tutaj mamy Rometa ZXT 50. To jest pojazd z firmy Romet. I kolejne motorowery. Junak 905 w kolorze czerwono-czarnym, Junak 906 w kolorze czarno-czerwonym. Dalej Barton Sprint RS w kolorze czarno-zielonym. Kolejny pojazd Junak 902 w kolorze bordowym oraz Barton Sprint. Barton Sprint to jest pojazd odpowiednik Junaka 901. Kolejny Barton Sprint w kolorze niebieskim i RAF 50 w kolorze czarny mat oraz grafitowy mat. Dalej mamy Junaka 905 w kolorze niebieskim oraz Junaka 902 w kolorze grafitowym. Kolejny motorower to Hart 50 w kolorze czarno-niebieskim. To jest nowość od Rometa z ubiegłego roku. To jest przemianowany WS50 na Hart 50 w innym malowaniu. Kolejny motorower to Barton FR50 w kolorze czarno-limonkowym, odpowiednik Junaka 905. Tutaj jest nowość od firmy Barton, Cafe Racer w pojemności 49 cm, czyli motorower. Przypominam, że też był Cafe Racer w silniku 125, a tutaj mamy w 50. Kolejny to Romet Ogar w nowym kolorze, który pojawił się w ubiegłym roku. Jest to kolor zielony, Ogar 202 w kolorze zielonym i obok w kolorze niebieskim. Kolejny pojazd to Barton Fighter w kolorze czerwonym oraz Romet ZXT w kolorze zielonym. Dalej mamy Hart 50 w kolorze czarno-niebieskim oraz Volcano, Barton Volcano, motorower odpowiednik Junaka 902 w kolorze bordowym. Kolejny pojazd to Romet Ogar 202 w kolorze czerwonym oraz Barton Fighter w kolorze niebieskim. Dalej mamy Barton FR50 w kolorze czerwonym oraz Barton FR50 w kolorze niebieskim. I dalej Bartony Sprinty w kolorze czarnym oraz Romet Hart w kolorze srebrnym z niebieskimi dodatkami. I tu mamy jeszcze trzy sztuki najmniejszego roweru w kolorze bordowym, w kolorze szarym i w kolorze czarnym. Witam wszystkich w salonie Dwa Kółka. Zaprezentujemy teraz motocykle, które posiadamy obecnie w sprzedaży. Tutaj z nowej dostawy stoją Bartony Blade R w pojemności 125. Bardzo ładne ścigacze, chłodzone cieczą. I zaczynamy od tej strony. Mamy Junak M12 Cafe. To jest wersja z czerwonym paskiem. M12 Vintage Junak. To są wszystko pojemności 125. Dalej Junak 121 w kolorze grafitowym.
oraz Barton Classic w kolorze bordowym. Tutaj mamy K125 w kolorze srebrnym oraz Junak M11 Cafe. To jest jednoosobowy pojazd M11 Cafe. Dalej mamy Junaka M14 oraz Junaka M15 w kolorze żółtym. Tutaj jest M12 Cafe w kolorze czarnym. On ma takie obramówkę w kolorze pomarańczowym. Oraz Junak SC125 w kolorze czerwono-czarnym. Tutaj mamy K125 w kolorze czarnym oraz VZ5 Pro w kolorze zielonym. To jest pojazd z kuframi. Kolejny pojazd to ADV 125 z Rometa. Mamy w wersji grafitowej oraz w wersji zielonej. Dalej mamy Pro XTRS 125 w wersji czerwono-białej oraz niebiesko-białej, ścigacz od Zipa. Kolejny pojazd to jest nowy kolor, który w tym roku dotarł, to jest w kolorze bordowym, tutaj w kolorze grafitowym i w kolorze czarnym Soft 125. ZXT 125 w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj ZXT 125 w kolorze grafitowym oraz VZ5 z kuframi. To jest VZ5 Pro, to jest ten z szybką z przodu. Dalej 25, Junaka 500, przepraszam, Junaka 125 z Romeo MB 125 i przy czym w wyżej. Są takie cafe racery, można by było nazwać. Potem Torku Devil w kolorze czarnym oraz Scrambler 125 w kolorze zielonym i srebrnym z firmy Zip. Tu kolor zielony i tu srebrny. Spodziewamy się teraz dostawy z firmy Barton. Dojedzie do nas Classic 125 w kolorze czarnym oraz Hyper w kolorze czerwonym i w kolorze zielonym.
Prezentujemy teraz krosy 250, jakie posiadamy w sprzedaży. Zaczynamy od nowości, tego nie mieliśmy na salonie, Barton NXT 250. Oczywiście wszystkie prezentowane krosy to koła 21/18 i silnik 250. Dalej MZK 250 z firmy Barton w nowym kolorze, czarnym, bo poprzednio był tylko kolor żółto-niebieski. Kolejny to jest nowość w naszym salonie, pojazd Kayo, również 250, Dirt Bike K2 Enduro z firmy Kayo i obok T4, model też Kayo, Dirt Bike Enduro z firmy Kayo. Dalej MZK 250 w kolorze żółto-niebieskim, tylko że to jest Mikilon z Extreme Ride z lampą z przodu, a tu mamy MZK 250 z firmy Barton w kolorze żółto-niebieskim. Kolejnym crossem jest XB39, najbardziej popularny cross z X-Motosa i najmocniejszy. Dalej mamy Apollo Lizard, również 250 Apollo z kołami 21/18 oraz dwa kolory X-Motosa XB88 w kolorze pomarańczowo-niebieskim i w kolorze niebiesko-żółtym.